Eee, siema widzowie, z tej strony SNAMI znowu, kurde, w tej głupiej giereczce. Eee, postanowiłem no, zobaczyć, co się będzie dalej działo. He. Także dopsikamy sobie drogę, tak żeby wiecie, tak jak ja się Gosia, nie, ten, gruszki sypać, żeby wiadomo, nie, gdzie idziemy. Tak, że jak wróci do autka, nie? Harasz. Harasz nas na drzewo. Hatfu. Dobra. Ej, fast. Speedrunner. Dawać. W tym odcinku próbuję zrobić te questy, nie? W sumie. Tak sobie pomyślałem. Zagram fabułę jakąś. Skoro są questy. Coś musi się dziać, nie? A can of gas, fill the car, leave the town. The town. No i wczoraj, jak skończyłem odcinek, dostałem kartę kolekcjonerską motel, a w motelu nie byłem. Więc może, nie wiem, później trafimy do jakiegoś motelu. Tylko że jeszcze nie zdążyłem w tym odcinku. Teraz trzeba znaleźć stację benzynowa. No nie rób mi tego autko. Dobra, inne sobie weźmiemy. Tam jest bar w sumie. To nie wiem, czy w sumie nie lepiej jechać, bo tam była jakaś jeszcze droga. Czekajcie. A czemu to jest pocztowóz? Siema. To tam była droga. Czy nie? A no była. Może tam jest stacja benzynowa. Eee, to jakiś głos silnika, nie? Dawaj mnie tu hajsiwo. Albo kurde stację benzynową. Mam pięć dolców. Nie wiem, co za to kupię, ale będzie fajnie. Parking. A, koniec mapy, serio? No dobra, fajnie. Mogliście go zrobić kuźwa kilometr wcześniej. Bez kitu mogli. Pociulo im tam, kurde, tyle jazdy zrobili. Na skróty. Go. Go. Power Rangers. Sąsiad, fajna forma. Farma. Wow! Dobra, to jest to z bronią. Tam jest ten. Zobaczmy, co będzie tam. Ta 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 ta. E.
Bo to też wygląda jak koniec mapy. Tak szczerze. No, ta droga nie wygląda najlepiej. No, zdecydowanie koniec mapy. Fajnie. Fajnie gra. Ale dobra. Przynajmniej wiemy, jakie granice ma ta mapa. Ale tu biało, jak na flashu w C S-ie, no. Ej, w ogóle to jest max zbliżenie kamery. Co jest? W aucie. Tak można zrobić na maksa. Hm. Wow. Dawaj nitro. Stacja benzynowa, no. Ostatnia miejscowa, gdzie bym podejrzewał, że jest stacja benzynowa. Bo całe miasto przeżyliśmy, nie? Ej, i to też trzeba mieć pecha, nie? Żeby... Jest! Serio? Żeby... Ostatnie miejsce, gdzie przyjechać, to akurat stacja benzynowa. No to trzeba mieć... Nie wierzę daleko. Stop. Pilard. Dawaj hajs, biedaku. A. Czyli na to trzeba się zarobić. Go! pięćdziesiąt dolców. Ale fajna ta kombi. Lepsza niż nasza. Czemu sobie nie weźmiemy tego zielonego, zamiast tamtego w sumie? Jakie jumpy. Dobra, przechodnie, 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 przechodnie. Gdzie są ludzie? Czy jak się jeździ, to się nie spałnią, czy co? O, to coś idzie. A! Dawaj hajs, biedaku. Ja... <laughs> Czemu ja mu na głowę wlazłem, Boże? Nie, zostaw. Eee, you die? Ta. Tak. <laughs> Jak dostał, kurde, lepę w kolano. Nie wstawać. E, kurde, jaki... No ty! Pff. Leżeć, kurde. Masz, ziom, haracz. O, coś mi... Jaka animacja, kurde, chłopie. Joker Bonzo. Wow! Dobra, ej, bez przesady, ja jestem tylko śnieżkorzucaczem. A gdzie nam za haj? Jaki one shot two kill, widzieliście to? Kuj. Halo, hajs. O, ten mnie lepie. Mam trzydzieści dwa dolce. Jeszcze troszeczkę.
O wow! Te śnieżki tak toczą się po ziemi. O, masz po jajach. A ty już nie żyjesz, szkoda. Ktoś jeszcze? <laughs> Chciał chłop za klamkę złapać i jechać na zakupy, nie? <laughs> O! Pięknie. Stać nas na benzynę. To ja ci pożyczę furę, nie? Od ciebie. Sorry, cofam. Dobra, wezmę starą, nie jednak. Narra. Donga, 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 dziki, dziki, dzionga. A! Siema. Dude Simulator. O. Sorry, że ci stopę przejechałem. Nie chciałem. Co mu się z kołami dzieje, ty? To się w traktor zamienia. Masz ur... O kurde, prawie się udławiłem śmiechem. Kur... Nie! O. La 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 la. Dawaj pan to. Gdzie ja to mam? Halo? A! Dobra. Ta ta. Na turbie. Goście. Widzicie, jaki SNAMI jest mądry? Jeszcze rozkminiłem, jak się paliwo wiedzie. Bo ta gra ma, kurde, fabułę. Patrz. Ło, jaki laks. Fill the car, leave the town. O, dobrze, ten kamyczek nie zablokowałem. I driftem. A, no to był drift, <laughs> pamiętajcie. I ta gra jest taka głupia, że ja nie wierzę, że ja w nią gram, nie? Właściwie czekajcie. Mm, nie mogę zmienić za bardzo. Ta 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 ta. Dobra, lecimy na Szczecin. O, to już ta, to, to już ta dzielnica. Kombiak leci. Lecimy na Szczecin. Fill the car. Dobra, jestem szybko. Jestem. Dobra, parkowanie perfekt. Arra. Jedź sobie tam, masz wolność. Gdzie to ma wlew paliwa? Gdzie to jest paliwo? O! X T. O, siema. Kurde. Złe auto, kurwa. O, napełniłem, elo. Dawaj mi tu śnieżkę. A tfu. Moje lepsze. A. Dobra, jedziemy. Ej, to nie ja. Czemu mi ściemniło ekran?
O. O, motel! Patrzcie! Mówiłem, że ta gra ma fabułę. Dojechaliśmy do motelu. Co jest za... Get some sleep. Ja chcę na górze pokój. Nie mój. Nie mój. O, mój. Dalej? Nie. Dobra, to... No ła. Ła, ale się <laughs> drzwiami sobie łeb przytrzasnąłem, elo. Także przechodzimy, kurde, Dude Simulator. A co tu się dzieje? Spać nam nie dadzą, obudziliśmy się. Halo! Sąsiad copyrighty! Halo, kop... Co? Co? Coś, co? Co? Czemu ty są takie upośledzone? Eee... Sąsiad? Masz ci oleje, kurde. Wszystko. <laughs> Naszczałem sobie na wycieraczkę. Co my tu jeszcze... O! Panie, fajnie. No, a jak jeszcze raz muzyka będzie, to... O, masz tam, kurde. Sąsiad, niedobry. No, coś długo jest czarny ekran, powiem. A. No i oczywiście, że nie mógł dać spać, nie? Ej, ty tam słyszysz? Ej, dobra, ta gra jest trochę za głośna jeszcze. O. No. Hej, no. Kuźwa. Frajer jeden. Pączek walany. Ej, na bank tu wyjdzie jakaś krwawa jadka, nie? Wyjdzie dziesięciu, ja ich zastrzelę. Pójdę do kicia, policja przyjedzie, wiadomo, nie? Te sprawy. O. No oczywiście, że muzyczka, nie? Kurde, nie. Masz, tu leję ci na drzwi. Masz harasza w okno, elo. Tak jest. Otwieraj to. Masz, kurde, Hona Solo, frajerze. Ała, dobra. Frajer z ciebie, elo. Panie, wypieprzaj z tą muzyką. Dawaj hajs, biedaku. No. O, stary pijany w Battlefieldzie, hehe. <laughs> Ten jakiego fikoła. No, już się... No masz tam, kur... O, nie chciałem cię podnosić. Masz tu, kurde. Jesteś frajerem jednym walniętym. Wal się na łeb, idę spać. Proszę mnie nie denerwować. Bo takie akcje się dzieją.
No i mówiłem, że ta gra ma fabułę. I się... Tam jedynka i, i dwójka i tam ty Grand coś tam, to, to, to tam się wiele nie działo, nie? A tutaj patrzcie, można sobie normalnie przejść. O, nie ma sąsiada z, now, z nową muzyką. Siema. Hatfu. Nie idę do więzienia, nie ma szans. Walcie się. Idę spać. Eee. Chyba trafiliśmy na dołek. Mhm. Eee. Nasz tam se to zlewo. O, jak trafię. Jakie ciśnienie, panie. Lepiej! Jesteśmy w kiciu. A to w sumie chyba gorzej. Siku, sik. Dobra, zapełniamy kibel. A są w ogóle... Ej, są te niebieskie kropki, ty. O, naplute jeszcze. Dobra, czekajcie. Coś musi być. Wszędzie pozamykane. To jest otwarte. Siem... Ej, czekaj, w kiblu może będzie hajs. Nie. Tam jest jeszcze na końcu otwarte. Kibel. Albo jakaś broń do ucieczki. Ale hajs to można przekupić strażnika, nie? Da się stąd uciec na dół. Dobra. Wszyscy niech się mnie boją w tym więzieniu. O. Dobra, wal się. Tam jest otwarte, chodźmy. Nie ma nic. Kibel otwarty. Nie, do, dobra, wywalę ten kibel. Chociaż dobra, otworzę. A, dobra, lepa frajerzy na łeb. Gdzie to są schody tu? Panie. Co jest otwarte? Hugo. Ciul. Tam nie ma otwarte. Tam coś jest? Tam jest. Tam jest chłopak. Tam coś jest. Chodźmy, dawajcie. Siema. O! Screwdriver, śrubokręt. Gra... Jak ty? Ten okulary ma i wiadomo, że kurde bogaty. Granaty wziął, nie? Spakował sobie. dziesięć dolców za nóż. Jestem za, nawet przeciw. E, ej, to w sumie to jest chyba taki Farming Simulator teraz się zrobił chyba. Bo, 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 bo.
Mm, jak to się nazywa? No bo ten... Eee, no bo pięć dolców do noża, nie? I wiecie, i hajs się będzie zgadzał. Tylko trzeba jednego typa zlepać. To będzie ciężkie. Chociaż jak tak ucieka. Leży? On nie ma hajsu. Teraz ty. Trzeba wykminić, co trzeba zrobić, nie? Ja na razie będę lepał ludzi. Chodź tu. No masz pory... Masz, masz, masz. O. <gasps> Dropnął hajs. Jest piętnaście dolców. Do, dawać mi na dół. Dawać. Lecim na Szczecin. Tam było, nie? To. Oczywiście. Siema. Dawaj kosę. Narra. Gdzie no nóż? Leżysz? Leżysz. Ziomek, ty jesteś sam. Miałeś biec w innym kierunku, ale niech ci będzie. Ty też już nie żyjesz? Ej, fajna ta kosa. Jak to trzymam w ogóle tę kosę. Darara. Ej, dudek! Wait for me. Dobra, o, jest hajsiwo. pięćdziesiąt dolców są na granaty. To będziemy najdami łepać ludzi. Mam nadzieję, że nie są ograniczone, nie? Te najdy, wiecie o co chodzi. A tam wszyscy nie żyją? Nie, chyba ktoś stał. O Jezu, podnoszenie najdów, znaczy najdów, pieniędzy to jest katorgą. Idziemy po najdy. Siema. A tfu. Dawaj te najdy. Farming Simulator w więzieniu. O! Jeden! Poczekajcie, oni taki idą, nie? W, w kilku. Dobra, dawaj. Wow! Tego nawet zabiło. <laughs> Siema. Czemu tu nie ma strażników? Mam czterdzieści trzy dolce, to tak średnio, że mi się zwróciło na... O! Mormony, nie?
Ale weź, o, dobra. osiemdziesiąt sześć. O, tu jest jeszcze coś. O i tu. sto trzy. Dobra, dawać śrubokręt. Albo wiecie co? E, myślę, że... Kurde, czy mnie zapiszę w tym momencie? To jest dobre, dobre pytanie, nie? E, wiecie, czy... Bo, bo ja bym skończył odcinek i ucieczkę z więzienia zrobił jutro. Czy coś, nie? Możecie pisać, czy wam się podoba fabuła najbar- najlepszej gry roku w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Simul- ten ziomeczek Simulator trzy. Tak, siema. Dobra, dawaj ten śrubokręt, bez gadania. Mam go. Nie ściemnia mi ekranu, więc coś coś nie trzeba zrobić, wiecie? Nie można tym dźgać. Dobra, w takim razie zakończyłbym ten odcinek tutaj. Eee, I let's go together, nie? Zostańmy. Tak, ziomeczek w więzieniu. Także, e, także trzymajcie się, widzowie, narka.